Proszę Państwa, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie y, prezentacja i unboxing Glocka siedemnaście generacji piątej od firmy umarex. Jest to wiatrówka zasilana kapsułami C O dwa i śrutami cztery i pół milimetra. No, energia, jak piszę tutaj, nie przekracza trzech dżuli. W pudełku dostajemy pistolecik, klucz do wkręcania kapsuł oraz na środku są instrukcje obsługi, na które nadpatrzeć nie będę. No to teraz Państwu pokażę, jak się wkręca kapsułę. No to proszę Państwa, żeby wsadzić kapsułę, to trzeba tutaj odciągnąć to. Się taka dziurka pojawi. Do dziurki musimy wsadzić ten bolec. Odkręcić. I tutaj widzicie, można wsadzić naszą kapsułę C O dwa ze sklepu genitalia kropka p l i ją wkręcić. Będzie trochę syczało, więc trzeba to w miarę szybko zrobić. O, oczywiście nic nie syczy, to jest nowa replika. Klucz można sobie położyć. I teraz tutaj odciągamy to i po kolei wrzucamy nasze kulki, czego nie będę pokazywał, bo zajmie z pięć minut. Teraz przejdziemy do strzelania. Proszę Państwa, mamy tarczę i sobie do niej postrzelamy. Kopie nieźle. Mam wrażenie, że w ogóle kulki nie lecą. Tak, w ogóle kulki nie lecą. Tyle. O, teraz poleciała. Ła, teraz lecą kulki. Koniec amunicji. No. Teraz przejdziemy do innego testu. Proszę Państwa, taka grupka na Glocka zacina co kilka strzałów, ale o tym jeszcze powiem w podsumowaniu. No, proszę Państwa, mamy teraz trochę dalszy dystans i postrzelamy.
O, nie ma kulki. Kulka. Znowu kulki nie ma. Znowu nie ma. O, teraz była. Nie ma. No, są kulki w środku. A ktoś nie chce strzelać. O. Znowu bez kulki. Po prostu za kilka strzałów, jak widać, yy, kulki nie lecą. Koniec amunicji. No to proszę Państwa, teraz wysadzimy Nivea dezodorant. Wow.
Frog.
Dobra, proszę Państwa, to podsumowując, no, Glock od Umarexa generacji piątej, no, mi się osobiście bardzo podoba. Na początku jak strzelałem z niego, to było takie zacięcia i trochę tak gaz uciekał, a teraz jak się strzela, jest czysto, czysto. Nie dość, że w miarę głośny, kopie solidnie, kopie, kopie, tak jak nie wiem, dwadzieścia dwa L R pistolet. To jeszcze do tego jest po prostu ciężki, metaliczny, po prostu jakby się trzymało, solidny kawałek ekwipunku. Jeszcze zamontowałem tutaj latarkę T L R jeden H L od Streamlighta, oczywiście podróba z AliExpress, jak widzicie świeci. Do kabury sobie wszystko przystosowałem. Siedzi komfortowo, mogę wyciągnąć i strzelać. Więc no. Według mnie opłaca się kupić za tą cenę pięćset złotych, tak jak ja zapłaciłem. I do następnego.
Żaba.